24 lutego 2022 roku rozpoczęła się pełnoskalowa inwazja Rosji na Ukrainę. Wtedy miliony uchodźców przybyły do Polski. No i każdy z nas pamięta tę pomoc, którą my nieśliśmy i tą solidarność, no, jaka po prostu stała się naszą marką, także na świecie. Co takiego się zmieniło w te 2 lata? Dlaczego te nastroje są już takie skrajnie różne? Kto jest wrogiem, a kto jest ofiarą? No i gdzie w tym wszystkim jest Polska? Właśnie o tym będę rozmawiała z moim i Państwa gościem. Razem ze mną i z Państwem jest pani Natalia Panczenko, działaczka społeczna, Euromajdan Warszawa. Dzień dobry, pani Natalio.
Dzień dobry.
Pani Natalio, ja zadam pytanie bardzo wprost. Czy żałuje pani tych słów, które padły w tym wywiadzie w telewizji ukraińskiej?
Nie, swoich słów nie żałuję, ale muszę też tutaj podkreślić, że to, co jest rozpowszechniane przede wszystkim w mediach społecznościowych, to nie są moje słowa. To jest czysta manipulacja i przypisane mi cytaty, których nigdy nie wypowiedziałam.
Co chciałaby pani powiedzieć Polakom teraz?
Co chciałabym powiedzieć Polakom?
Tak.
Na jaki temat?
Na temat tego, jeśli na przykład ktoś usłyszał taką internetową właśnie jakąś aferę, awanturę, że jest ktoś taki, kto chce, żeby rzekomo Ukraińcy atakowali Polaków i on się boi, to co by pani powiedziała Polakom?
To ja bym poprosiła tą osobę, żeby ona poszła i sprawdziła u źródła, żeby obejrzała ten wywiad i jestem pewna, że ta osoba osobiście się przekona, że nigdy czegoś takiego nie wypowiedziałam. Podkreślić, że to, co jest rozpowszechniane przede wszystkim w mediach społecznościowych, to nie są moje słowa.
Dzień dobry, moi drodzy. Temat wypowiedzi ukraińskiej aktywistki Natalii Panczenko w ukraińskiej telewizji, jak widzę, nie słabnie, aczkolwiek od tej rozmowy minął już tydzień.
To przypisane mi cytaty, których nigdy nie wypowiedziałam. Co chciałabym powiedzieć Polakom?
Przetłumaczyłam to nagranie i zauważyłam, że pewien fragment
Na jaki temat?
Na temat tego, jeśli na przykład ktoś usłyszał taką internetową właśnie jakąś aferę, awanturę, że jest ktoś taki, kto chce, żeby rzekomo Ukraińcy atakowali Polaków i on się boi, to co by pani powiedziała Polakom?
został w nim usunięty. To jest końcówka nagrania, pytanie dziennikarza zostało bez odpowiedzi. Przetłumaczyłam, ponieważ na stronie internetowej Euromajdanu pisze się, cytuję: od kilku dni jesteśmy świadkami skoordynowanej kampanii dezinformacyjnej wymierzonej przede wszystkim w Ukraińców w Polsce, a także w liderkę Euromajdan Warszawa Natalię Panczenko.
To ja bym poprosiła tą osobę, żeby ona poszła i sprawdziła u źródła, żeby obejrzała ten wywiad. I jestem pewna, że ta osoba osobiście się przekona, że nigdy czegoś takiego nie wypowiedziałam.
Koniec cytatu. Jaka perfidna manipulacja Ukraińcami mieszkającymi w Polsce.
Może też w mediach społecznościowych czy to nie w profilu mojej organizacji Euro.
Ale cóż, posłuchajcie proszę tłumaczenia tego nagrania. Kampania wyborcza w Polsce idzie pełną parą i wcale nie jest nam z tego powodu lepiej, ponieważ wszystkie kwestie ukraińskie mogą stać się jej zakładnikami, niestety. Jest z nami działaczka społeczna, liderka ukraińskiej diaspory w Polsce Natalia Panczenko. Witam panią.
Proponuję zacząć od omówienia inicjatyw, które są teraz po stronie różnych sił politycznych, które są teraz absolutnie proukraińskie, jak również nie do końca, a dotyczą one tematu ukraińskich uchodźców. W szczególności Partia Konfederacji proponuje odebranie prawa do bezpłatnej opieki medycznej ukraińskim uchodźcom, którzy nie płacą ubezpieczenia zdrowotnego. Rozumiem, że dla tych, którzy nie pracują oficjalnie. Jakie są szanse, że Ukraińcy mogą wkrótce zostać bez opieki medycznej w Polsce? Rzeczywiście mówi się o tym, że ci, którzy nie pracują i nie płacą podatków w Polsce, zostaną pozbawieni możliwości otrzymania pomocy na dzieci 800+, a także pozbawieni możliwości pomocy medycznej. Ponieważ w Polsce zawsze zależało to od tego, czy dana osoba pracuje, czy nie, i tylko dla uchodźców z Ukrainy w 2022 roku zrobiono wyjątek. I właśnie teraz chcą odebrać te wyjątki. To naturalnie negatywne, naturalnie złe, ale z drugiej strony trzeba zrozumieć, że jest to po prostu zrównanie Ukraińców w prawach z innymi emigrantami, a także z Polakami. Bo z punktu widzenia prawa ta zmiana może być wprowadzona. Tak naprawdę to nie jest aż taki duży problem. Problemy polegają na czym innym. Problemy polegają na tym, że poza tymi dwoma drobnymi przywilejami, czyli dopłatami na dzieci i możliwością bezpłatnej wizyty u lekarza, uchodźcy ukraińscy nie mieli absolutnie żadnego wsparcia. To jedyne, co mieli, ponieważ nie byli zwykłymi migrantami, którzy przyjechali zarabiać pieniądze jak inni, ale byli ludźmi, którzy uciekali przed wojną. A w większości innych krajów to jedyny powód, dla którego mają wsparcie państwa. W Polsce również. Drugi problem jest jeszcze bardziej niebezpieczny. Nazywa się populizm. Bo nawet jeśli te zmiany zostaną wprowadzone i uchodźcy faktycznie zostaną zrównani z innymi, to można to zrozumieć, ale forma, w jakiej dzieje się to teraz w Polsce, jest straszna, bo na tym tle tworzy się całą strategię kampanii wyborczej, w której straszy się Polaków bezrobotnymi Ukraińcami, którzy przyjechali i siedzą na zasiłkach socjalnych, ale to absolutna nieprawda, chociaż dane statystyczne mówią dokładnie coś przeciwnego. Co więcej, procentowo w Polsce jest znacznie więcej pracujących Ukraińców niż pracujących Polaków. Na przykład 80% Ukraińców, którzy są w Polsce, pracuje, a 20% z jakiegoś powodu nie może pracować. Co to albo emeryci, albo osoby niepełnosprawne, albo ich dzieci mają problemy zdrowotne i dlatego są całkowicie niezdolni do pracy. Pracują tylko za część stawki albo w ogóle nie mogą pracować, ale jednak 80% z nich pracuje.
Лише 56%.
Tymczasem wśród polskiego społeczeństwa pracuje tylko 56% i trzeba o tym mówić.
І про це треба говорити. І якщо ми говоримо о фактах, то виявляється, що українці суперпродуктивні, виявляється, що українці роблять шалені вклади в польську економіку.
A jeśli mówimy o faktach, to okazuje się, że Ukraińcy są superproduktywni. Okazuje się, że Ukraińcy robią szalone inwestycje w polską gospodarkę.
Але, звісно ж, ці гасла, ці факти, ці дані у кампанії замовчуються.
Ale wiadomo, że te hasła, te fakty, te dane są przemilczane w czasie kampanii wyborczej.
Про це ніхто не говорить. Зараз про це починають говорити Шимон Холовня і пані Біляк, яка є кандидаткою від Левіці, а Шимон Холовня є кандидатом від третьої дороги.
Nikt o tym nie mówi. Zaczynają o tym mówić Szymon Hołownia i pani Biejat, która jest kandydatką Lewicy. I Szymon Hołownia jest kandydatem trzeciej drogi.
Це лише двоє кандидатів.
To są tylko dwaj kandydaci.
Більшість кандидатів все ж таки, на жаль, і правих, і частково лівих, тому що, наприклад, Рафал Trzaskowski, який є кандидатом від правлячої партії Коаліція Обивательська, на превеликий жаль, теж обирає риторику, яка підбурює поляків проти українців, яка, на жаль, але все ж таки провокує мову ненависті і яка виставляє українців абсолютно незаслужено в негативному світлі.
Większość kandydatów jest niestety prawicowa i częściowo lewicowa, bo na przykład Rafał Trzaskowski, który jest z partii rządzącej Koalicja Obywatelska, niestety też przyjmuje retorykę, która podburza Polaków przeciwko Ukraińcom, która niestety, ale jednak prowokuje mowę nienawiści, która wystawia Ukraińców absolutnie niezasłużenie w negatywnym świetle. Bo artykułuje to w ten sposób, że zabierzemy Ukraińcom bezrobotnym, którzy siedzą na naszych barkach i podatkach, pomoc.
Тобто вони артикулюють це так, що ми заберемо українським безробітним, тим, які сидять на наших із вами плечах і податках, допомогу.
A tak naprawdę oni nie siedzą na polskich barkach i podatkach. Ukraińcy, którzy płacą podatki, mogą absolutnie bez problemu utrzymać Ukraińców, którzy czasowo nie mogą pracować, bo na wypłaty 800+ w Polsce idzie z budżetu około 2 miliardów złotych, a z podatków, które Ukraińcy płacą do polskiego budżetu, jest około 15 miliardów złotych, więc Polska jest co najmniej 13 miliardów na plusie.
Насправді ж вони не сидять на польських плечах і податках. Українці, які сплачують податки, можуть абсолютно без проблем утримати тих українців, які тимчасово не можуть працювати, тому що на виплату 800+ у Польщі йде з бюджету приблизно 2 мільярди злотих. А з податків, які сплачують українці у польський бюджет, це приблизно 15 мільярдів злотих.
My, płacący podatki w Polsce, moglibyśmy spokojnie sami utrzymywać Ukraińców i nie potrzebujemy pomocy Polaków.
Тому Польща як мінімум на 13 мільярдів в плюсі.
I to nie w tym tkwi problem, jak już powiedziałam.
Ми, ті, хто сплачують податки, могли би без проблем утримати самі українців, і нам допомога поляків не потрібна.
Ten problem jest sztucznie wykreowany, on nie istnieje. Problem polega na tym, że niestety Polska zdecydowała się pójść populistyczną drogą w tych wyborach prezydenckich.
І проблема, як я вже наголосила, не в цьому. Це проблема штучно створена, її не існує.
Więc niestety ta kampania dopiero się rozpoczęła, a już mogę powiedzieć, że jeśli tak dalej pójdzie, to Ukraińcy, kwestie ukraińskie, stosunki polsko-ukraińskie mogą stać się narzędziem, którym populiści będą grać w tej kampanii i musimy być na to gotowi.
Проблема в тому, що, на жаль, Польща вирішила йти на ці вибори президента популістичним шляхом. Тому, на жаль, ця кампанія ще тільки розпочалася, але я вже можу констатувати, що якщо так піде далі, то українці, українське питання, польсько-українські відносини можуть стати інструментом, на якому будуть грати популісти під час цієї кампанії, і нам просто треба бути до цього готовими.
Ну, якщо ми Конфедерації, то ми таких ігор, що від пана Туска якось це не очікували, тому що ми кажемо відверто, пишеш Рафал Trzaskowski, читаєш Дональд Туск.
Jeżeli już jesteśmy przyzwyczajeni do takich zagrywek w Konfederacji, to nie spodziewaliśmy się tego po panu Tusku, bo mówimy otwarcie. Pisze się Rafał Trzaskowski, czyta się Donald Tusk i to jest oczywiste i jasne.
І це очевидно і зрозуміло. Тому тут трохи якось так. Чи це намагання просто будь-яким чином виграти ці вибори?
Więc to jest trochę jak próba wygrania tych wyborów po prostu jakimiś działaniami, bo o ile rozumiem, w tej chwili różnica między dwoma głównymi kandydatami, Trzaskowskim jako przedstawicielem Platformy Obywatelskiej czy koalicji, jak to się właściwie nazywa, a przedstawicielem PiS-u, czyli partii Prawo i Sprawiedliwość,
Бо, наскільки я розумію, зараз відрив між двома головними кандидатами, Тшасковським як представником платформи обивательської чи коаліції, як вона правильно називається, і представника ПІСу, тобто тієї партії, яка взагалі справедливість, яка була до того, дуже маленька. Оце це намагання просто вирватися вперед, збільшити цих 5% відриву.
Це, власне, намагання виграти будь-якою ціною.
jaka wcześniej była u władzy, w takim kształcie jest bardzo niewielka.
Для Тшасковського особисто це дуже проблема питання, тому Що минулі президентські вибори він програв Анджеєві Дуді з дуже обріз.
Czy to tylko chęć wybicia się do przodu, zwiększenia różnicy tych 5%?
Вони довгий час йшли рівно і ніхто не знав, хто переможе.
To jest właśnie chęć wygrania za wszelką cenę.
Тому мені здається, що зараз вони вирішили частину правого електорату перетягти на себе і, відповідно, почали використовувати ті інструменти, яких раніше не дозволяли собі використовувати.
Dla Trzaskowskiego osobiście jest to bardzo bolesna sprawa, bo ostatnie wybory prezydenckie przegrał z Andrzejem Dudą bardzo niewielką różnicą. Przez długi czas prowadzili równo i nikt nie wiedział, kto wygra.
Тому ми зараз бачимо не лише боротьбу фактів і боротьбу двох реальних кандидатів.
Wydaje mi się więc, że teraz postanowili przyciągnąć do siebie część prawicowego elektoratu i w związku z tym zaczęli używać tych instrumentów, na które wcześniej sobie nie pozwalali.
Цього разу ми бачимо і боротьбу на рівні популізму, тобто хто що, перепрошую, дурніше не придумає, щоб можна було правих виборців на себе притягнути.
Dlatego teraz widzimy nie tylko walkę faktów i walkę dwóch realnych kandydatów, ale tym razem widzimy walkę na poziomie populizmu.
Чесно кажучи, мені здається, що цей трюк, до якого цього разу вдався Тшасковський, це, як кажуть поляки, постріл собі в коліно, тому що навряд чи він таким перетягне на себе правих виборців, оскільки, як би він того не хотів, а все ж треба визнати, що ПІС і особливо Конфедерація наскільки професіонали у популізмі і розкачуванні якихось нереальних речей, що як би Тшасковський не намагався, з ними він не переможе.
To znaczy, kto, przepraszam, wpadnie na najgłupszy pomysł, który przyciągnie prawicowych wyborców. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że ten trik, do którego uciekł się tym razem Trzaskowski, jest, jak to mówią Polacy, strzałem w kolano, bo jest mało prawdopodobne, że w ten sposób przyciągnie do siebie prawicowych wyborców. Jak bardzo by nie chciał, to trzeba przyznać, że PiS, a zwłaszcza Konfederacja, są tak profesjonalnymi w populizmie i knuciu jakichś niestworzonych rzeczy, że choćby nie wiem jak Trzaskowski z nimi konkurował, to nie wygra.
Це по-перше. А по-друге, через те, що він почав провадити саме таку політику, навіть через ті одну його ідею, яку він наразі представив, яку підтримав насправді Дональд Туск, він позбавиться багатьох своїх виборців, тому що і в соцмережах, і на телебаченні, у інтерв'ю для друкованих видань ми бачимо, що велика кількість громадських активістів, експертів, економістів, які раніше підтримували Тшасковського, зараз відкрито говорять, що якщо він далі буде вести таку політику, якщо він обирає виключно в лапках найменш захищені категорії населення, таких як українці-біженці, наприклад, то вони не будуть підтримувати його на виборах, вони будуть обирати інших ліберальних кандидатів.
To po pierwsze, a po drugie, przez to, że zaczął prowadzić taką politykę nawet poprzez ten jeden pomysł, który do tej pory przedstawił, który poparł Donald Tusk, straci wielu wyborców, ponieważ widzimy w sieciach społecznościowych, w telewizji, w wywiadach dla mediów, że duża liczba działaczy społecznych, ekspertów, ekonomistów, którzy wcześniej popierali Trzaskowskiego, teraz otwarcie mówią, że jeśli nadal będzie prowadził taką politykę, jeśli zdecyduje się uderzyć w najbardziej nieuchronną warstwę ludności, taką jak na przykład ukraińscy uchodźcy, nie poprą go w wyborach, wybiorą innych liberalnych kandydatów.
Вони будуть голосувати за Головню, вони будуть голосувати за Біяк і так далі. Тому тут дуже тонка гра і дуже небезпечно зараз загратися в те, щоб перетягти на себе правий електорат і втратити насправді свій.
Będą głosować na Hołownię, będą głosować na Biejak i tak dalej. Tak więc jest to bardzo cienka linia i bardzo niebezpieczne jest prowadzenie gry z prawicowym elektoratem, utracić i utracić w rzeczywistości swój elektorat.
Ну, але теж є інші кандидати, які відкрито говорять про те, що хлопці, ви робите якусь дурню, тому що тут може з Києва нам здаватися, що все пропало, в Польщі погано, там, умовно кажучи, знаєш, якусь поїздку, там не найближчу 10 до виборів, там, що тебе поб'ють, знаєте, тому що в українських медіа теж є певне нагнітання.
Ale pocieszającym jest, że są inni kandydaci, którzy otwarcie mówią, że stop, robicie coś głupiego, bo nam z Kijowa może się wydawać, że wszystko jest stracone, wszystko jest złe w Polsce, więc powiedzmy, że masz podróż, powinieneś omijać Polskę, bo zostaniesz tam pobity, bo jest też presja w ukraińskich mediach.
Ну, серйозно. А з цими телеграм-каналами то й поготів. Тобто тут теж треба розставити всі акценти, що попри те, що там є нагнітання, відбуваються справді якісь антиукраїнські вогнища, але є і політики, які відкрито кажуть, що українці – це величезна частка польської економіки, і не тільки це.
Poważnie. A z tymi kanałami na Telegramie anonimowymi jeszcze bardziej. Więc tutaj też trzeba ustawić wszystkie akcenty, że ponieważ jest dużo szumu, to ujawnia się, kto tak naprawdę jest antyukraińskim, jest wrogiem, ale są też politycy, którzy szczerze mówią, że Ukraińcy są ogromną częścią polskiej gospodarki, zresztą nie tylko.
Саме так. Наразі і ті, які двоє кандидатів офіційно заявляють і говорять про це скрізь у своїх інтерв'ю, про те, що українці корисні для економіки, що ми маємо підтримувати Україну в цій війні, і що те, що пропонують праві сили, зараз чолі з Рафалом Тшасковський, є абсолютною Нісенітницею. Я вже згадала про пані Бейт, я згадала про пана Головню, які є власне участь у цих виборах, і вони відкрито говорять, Україні, тому не треба боятися їхати до Польщі, переживайте, не аж так все погано.
Absolutna racja. Jak na razie na 5 kandydatów dwóch oficjalnie deklaruje i mówi to w wywiadach, że Ukraińcy są przydatni dla gospodarki, że powinniśmy wspierać Ukrainę w tej wojnie i że to, co proponują siły prawicowe, a teraz z jakiegoś powodu dołączył do nich Rafał Trzaskowski, to jest absolutna głupota.
Треба вважати, що це передвиборча кампанія. Згадаймо, якими були брудними передвиборчі кампанії в Україні також. Польща нічим не відрізняється, вона далеко не пішла.
Wspomniałam już o pani Bejt.
Звісно, це може якоюсь мірою перенестися в настрої суспільства, але я все ж таки вірю і надіюсь, що це не перейде аж до того рівня, коли страшно буде прямо до Польщі приїжджати.
Wspomniałam już o panu Hołownia, którzy właśnie biorą udział w tych wyborach, otwarcie mówią o swoim poparciu dla Ukrainy, więc nie ma co się bać jechać do Polski, nie przejmujcie się. Nie jest tak źle.
Більше цього, це перш за все величезна небезпека для поляків, і я розумію, що вони це розуміють, бо на сьогодні, коли кожен десятий житель Польщі – це українець, розхитувати неприязнь між українцями і поляками – це вже дуже небезпечно, перш за все для Польщі.
Musimy pamiętać, że to jest kampania wyborcza. Pamiętajmy, jak brudno było przed kampanią wyborczą również na Ukrainie. Polska nie jest inna, nie odeszła daleko. Wiadomo, że to może w jakiś sposób wpłynąć na nastroje społeczne, ale ja jednak wierzę i mam nadzieję, że to nie będzie eskalowało do takiego poziomu, że do Polski będzie strach przyjechać.
Бо це на території Польщі почнуться бійки, бо це на території Польщі почнуться підпалювання якихось там магазинів, будинків і так далі. І це перш за все впливає на внутрішню безпеку Польщі.
Co więcej, jest to przede wszystkim ogromne zagrożenie dla Polaków i rozumiem, że oni to rozumieją, bo dzisiaj, kiedy co dziesiąty mieszkaniec Polski jest Ukraińcem, podsycanie napięcia między Ukraińcami a Polakami jest bardzo niebezpieczne dla Polski, bo to na terytorium Polski zaczną się bójki, to na terytorium Polski zaczną się palić sklepy, budynki i tak dalej, a to przede wszystkim wpływa na bezpieczeństwo wewnętrzne Polski.
Тож про це перш за все мають думати польські кандидати в президенти і ті, хто грається цим питанням. Дуже важливо, щоб вони не загралися. Звичайно, ж населення поки що, принаймні, настрої нормальні, всі розуміють, що це передвиборча кампанія, і якихось змін в суспільстві я поки що, на щастя, не помічаю. Дуже хочу, щоб так само ми говорили в травні, коли вже пройдуть президентські вибори, і коли політики все ж таки добре, як те, що треба заробляти виборчі кошти, не зроблять того найгіршого, аби пересварити українців з поляками і аби призвести до того, що ми дійсно колись боятимемося їхати одні до
I przede wszystkim polscy kandydaci na prezydenta i ci, którzy grają tą kwestią, powinni się nad tym zastanowić. To jest bardzo ważne, żeby nie przesadzili w tej grze. Nastroje wśród społeczeństwa normalne. Wszyscy rozumieją, że to jest kampania wyborcza i na razie nie zauważam żadnych zmian w społeczeństwie. Na szczęście. Bardzo bym chciała, żebyśmy mówili tak samo w maju, kiedy odbędą się wybory prezydenckie i kiedy politycy przez to, że muszą zdobyć głosy wyborcze, nie zrobią najgorszej rzeczy, aby skłócić Ukraińców i Polaków i doprowadzić do tego, sprawić, że naprawdę będziemy się bali jechać jedni do drugich.
Я сподіваюся, що цього не буде, бо це було дуже прикро, але я думаю, що Рафал Trzaskowski своїми заявами робить дуже, м'яко кажучи, недоречну справу, дозволю собі це сказати.
Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo byłoby bardzo szkoda, ale uważam, że Rafał Trzaskowski swoimi wypowiedziami robi, delikatnie mówiąc, rzecz szkodliwą.
Можливо, він так і не думає, насправді над цими заявами, але які можуть бути наслідки, як потім гасити вибухи, які можуть спалахнути, це інше питання. Ще одна його заява про те, що відправлення польських військ в Україну
Pozwolę sobie tak powiedzieć, może on tak naprawdę tak nie myśli, ale tego nie wiemy, ale jakie mogą być konsekwencje, jak ugasić pożar, który może wybuchnąć, to już inna kwestia.
не є гарною ідеєю. Він сказав, що я не думаю, що відправлення польських військ в Україну є гарною ідеєю, заявив кандидат у президенти, очільний мер Варшави чи президент Варшави Рафал Trzaskowski.
Inną rzeczą, którą powiedział, jest to, że wysłanie polskich wojsk na Ukrainę nie jest dobrym pomysłem.
Це знову таке певне підігрування з тим правим електоратом, для якого, може, це не зовсім зрозуміла історія.
Powiedział, że nie sądzę, aby wysłanie polskich wojsk na Ukrainę byłoby dobrym pomysłem, stwierdził kandydat na prezydenta i obecny prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski.
Ніхто зараз не відправляє поляків примусово там в Україну, чи хочуть аби виборці. Є представники Польщі в
To znowu trochę gra z prawicowym elektoratem, dla którego to może nie być jasna historia. Nikt na siłę nie wysyła teraz Polaków do Ukrainy. Kto chce, jedzie na ochotnika. Są przedstawiciele Polski w różnych formacjach. Jest reakcja łańcuchowa na słowa prezydenta Ukrainy, który mówi, że obce wojska lądowe w przyszłości mogą stać się czynnikiem powstrzymującym Rosję.
Так, про це було раніше ще розмови. Це, на жаль, не є чимось новим і це не є його вимислом. Це він просто переказує чергове слова Дональда Туска, коли був офіційний візит президента Франції Макрона, який, між іншим, піднімав питання того, щоб створити в Україні миротворчу візу чи там миротворчий легіон, в якому будуть міжнародні війська, які будуть, власне, дбати про те, щоб на території України був мир, то вже тоді Туск відмовив і сказав, що Польща в цьому не зацікавлена і польські війська туди не поїдуть.
Tak, już wcześniej o tym mówiono i niestety nie jest to nic nowego i nie jest to jego wymysłem. Przekazuję tylko kolejne słowa Donalda Tuska, kiedy była oficjalna wizyta prezydenta Francji Macrona, który między innymi podniósł kwestię utworzenia na Ukrainie misji pokojowej czy Legionu Pokojowego, który będzie miał wojska międzynarodowe i który będzie po prostu dbał o to, żeby na terenie Ukrainy był pokój.
І мені здається, що тут багато ще дипломатичної роботи попереду. Польща – це наш найближчий сусід, тому, мені здається, і Макрон, і президент України, можливо, думали про те, що Польща мала би бути тією країною, якій найбільше б залежало на тому, щоб в Україні був мир, і тому, в принципі, вона би мала бути зацікавлена, щоб відправити свої війська як миротворець до України, але, на жаль, Дональд Туск сказав, що вони цього не зроблять.
Ale nawet wtedy Tusk odmówił i powiedział, że Polska nie jest tym zainteresowana i polskie wojska tam nie pojadą. Wydaje mi się, że przed nami jeszcze dużo pracy dyplomatycznej. Polska jest naszym najbliższym sąsiadem i wydaje mi się, że Macron i prezydent Ukrainy mogli pomyśleć, że Polska powinna być krajem, który najbardziej skorzysta na pokoju na Ukrainie i dlatego w zasadzie powinna być zainteresowana wysłaniem swoich żołnierzy jako sił pokojowych na Ukrainę.
І зараз Рафал Тшасковський, який є членом його партії, просто це повторює. Чому це повторюється саме в передвиборчій кампанії, коли, як то кажуть, про це ніхто не питав?
Ale niestety Donald Tusk powiedział, że tego nie zrobi, a teraz Rafał Trzaskowski, który jest członkiem jego partii, po prostu to powtarza.
Мені здається, саме тому, щоб здобути собі ще якусь там кількість голосів серед прихильників, які вважають, що польські війська не мають їхати до України.
Dlaczego powtarza się to akurat w kampanii wyborczej, kiedy, jak mówią, nikt o to nie pytał?
Це, знову ж таки, як для мене, дуже не прагматична, а більше популістична річ, тому що якщо поляки сьогодні не відправлять своїх військ в Україну як миротворців, то тоді їхнім військам через рік-два доведеться вже бути не миротворцями, а в повну війну на своїй території.
Chyba tylko po to, żeby zdobyć kilka głosów więcej wśród zwolenników, którzy uważają, że polskie wojska nie powinny jechać na Ukrainę. To dla mnie znowu jest rzeczą bardzo niepragmatyczną, ale jeszcze bardziej populistyczną, bo jeśli Polacy nie wyślą dziś swoich wojsk na Ukrainę jako sił pokojowych, to ich wojska za rok czy dwa nie będą już musiały być siłami pokojowymi, ale będą musiały zaangażować się w pełną wojnę na własnym terytorium.
І мені здається, що військові експерти на цьому наголошують досить зрозумілою мовою. Для тих, хто дбає про безпеку Польщі, це мало бути очевидно. Тож тут вибір очевидний. Треба або допомогти Україні перемогти, або перемагати Путіна вже на території своєї держави.
I wydaje mi się, że eksperci wojskowi mówią o tym dość jasnym językiem. Dla tych, którym zależy na bezpieczeństwie Polski, powinno to być zrozumiałe.
Поки що вгору подивимось, що буде.
Це, до речі, забула запитатися про українських біженців, які зараз приїжджають в Польщу, тому що ситуація взагалі, не тільки це стосується Польщі, виглядає вкрай несправедливою.
Więc wybór tutaj jest jasny: albo pomóc Ukrainie wygrać, albo pokonywać Putina na terytorium własnego kraju. Jak na razie zwycięża populizm.
Тобто фактично допомоги від будь-якої держави зараз не можна отримати.
Zobaczymy, co będzie dalej.
Чи я помиляюся у випадку з Польщею, тому що активні бойові дії тривають, Покровськ, інші населені пункти.
Zapomnieliśmy zapytać o ukraińskich uchodźców, którzy teraz przybywają do Polski, ponieważ sytuacja w ogóle nie tylko w Polsce wygląda wyjątkowo niesprawiedliwie, ponieważ nie można uzyskać pomocy od żadnego państwa.
Якими б не були просто українські відносини, все ж таки в Польщі є чітке розуміння, що безпека Польщі напряму залежить від безпеки в Україні і напряму залежить від того, чи і коли або як Україна переможе війну.
Dziwię się, bo w Pokrowsku i innych miejscowościach trwają aktywne walki.
Тому Польща дуже зацікавлена в тому, щоб Америка далі підтримувала Україну, бо для всіх стало зрозумілим, що війна в Україні – це не лише про Україну, це про весь регіон і перш за все про Балтійські країни, про Польщу, про Чехію, Словаччину, ті країни, які межують з Україною.
Niezależnie od tego, jakie są stosunki polsko-ukraińskie, część Polski rozumie, że bezpieczeństwo Polski zależy bezpośrednio od bezpieczeństwa Ukrainy, a to bezpośrednio zależy od tego, kiedy i w jaki sposób Ukraina wygra wojnę. Dlatego Polska jest bardzo zainteresowana dalszym wsparciem Ameryki dla Ukrainy, bo dla wszystkich stało się jasne, że wojna na Ukrainie toczy się nie tylko o Ukrainę, toczy się o cały region, a przede wszystkim o kraje bałtyckie.
Тому так, вже публічно було сказано про те, що Дональд Трамп отримав таке запрошення, і я дуже надіюсь, що Польща все ж таки буде піднімати питання безпеки в нашому регіоні на цій зустрічі.
Polskę, Czechy, Słowację, te kraje, które graniczą z Ukrainą. Więc już zostało powiedziane publicznie, że Donald Trump otrzymał takie zaproszenie i bardzo liczę na to, że Polska na tym spotkaniu podniesie kwestię bezpieczeństwa w naszym regionie. Czekamy na koniec kampanii wyborczej, po prostu z niecierpliwością. Natalia Panczenko, działaczka społeczna i liderka ukraińskiej diaspory w Polsce, odpowiedziała na nasze pytania.